Jarek Ratajczak, witam Państwa w programie Co tam Panie w polityce. Dzisiaj naszym gościem jest pani Aldona Młyńczak. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Platforma Obywatelska. Przed rokiem mówiło się o pani największa przegrana ostatnich wyborów parlamentarnych. Była pani niemal stuprocentowym faworytem w tych wyborach, jeżeli chodzi o miejsce z Dolnego Śląska. Co było najtrudniejsze w tych pierwszych tygodniach, miesiącach? Ja wiem, że to minął rok czasu, ale takich chyba dni się nie zapomina.
Tak, rzeczywiście, szczególnie, że ogłoszenie wyborów akurat złożyło się z dniem moich imienin, więc miałam taki prezent imieninowy <laughs> rzadkiej jakości. Aczkolwiek wydaje mi się, że teraz jeśli patrzę z perspektywy, to, to zawsze można powiedzieć też, że wszystko, że wszystko ma dwie strony, a więc można też zobaczyć dobre strony takiej decyzji wyborców. Dlatego, że jeśli się jest w polityce bardzo długo, ja byłam powiedzmy średni okres czasu na, w takiej bardzo intensywnej polityce, to wtedy jednak traci się kontakt z, z problemami ludzi, którzy są w regionach, którzy są, którzy po prostu zgłaszają czasem wiele spraw, wiele rzeczy, które ich dotyka, a gdzieś się obijają o, o ściany właśnie, czy o biura poselskie.
Była pani w parlamencie dwie kadencje. Zdarzyło się pani później zapomnieć zapłacić za, za bilet w pociągu, czy y, zapłacić za bilet na linie lotnicze?
Pociągami nie jeździłam, jeśli chodzi o darmowe bilety poselskie, natomiast zawsze płaciłam za bilety tramwajowe. Wydawało mi się, że to niestosowne wyciągać legitymację poselską jadąc tramwajem, więc tutaj nie miałam żadnych problemów. Jeśli chodzi o samoloty, to rzeczywiście dla przeciętnego obywatela są te loty zbyt drogie. Także rozwój w kierunku tanich linii lotniczych w dalszym ciągu byłby pożądany lub też szybsze koleje, aby scentralizować nasz region z Warszawą czy poszczególne duże miasta, żeby większość obywateli jednak mogła korzystać z lepszego komfortu.
Pani powiedziała już tutaj takie znamienne słowa, że politycy jak są długo w polityce, w tej takiej mm, krajowej, na najwyższym szczeblu, to tracą trochę kontakt z rzeczywistością. Muszę się z tym zgodzić, bo niektórzy politycy czują się naprawdę już wybrańcami narodu. Czy, czy to takie lądowanie później, utrata tych stanowisk bywa twarde, bywa, bywa nieprzyjemne?
Ja to odczułam jako zmianę prędkości. Bardzo szybko żyłam, funkcjonowałam podczas tych dwóch kadencji, kiedy byłam posłem. I to jest tak jakby z samolotu odrzutowego nagle przejść na taki, na powiedzmy drogę samochodem osobowym, tak? Czyli trochę po wertepach. Wtedy nie było na nic czasu, wtedy szybko bardzo się wszystko toczyło. Później okazuje się, że, że ten czas płynie wolniej, że oczywiście jest mniej telefonów, ale też życie w regionach toczy się trochę wolniej niż, w życie, niż życie w stolicy. To, to jest fakt niezaprzeczalny, dlatego też nie dziwię się, że dużo takich firm, które mają swoje przedstawicielstwa właśnie w Warszawie, tam po prostu wszystko toczy się szybciej. Więc pierwsze zmiana prędkości, drugie mniej telefonów, trzecie no też w jakiś sposób...
Traci się niektórych przyjaciół?
Tak, ale ja myślę, że to nie byli przyjaciele, jeśli się te osoby traci z, z pola swojego widzenia i też kontaktu. To jest takie katarzis, które wpływa czasem bardzo korzystnie, dlatego że ja już teraz wiem, na kogo mogę liczyć, na kto rzeczywiście jest przyjacielem. Bardzo dużo, bardzo dużo osób rzeczywiście z tego kręgu odpadło. Powiem, że jest lżej z jednej strony, a, a z drugiej strony to czasem, gdybym nie, nie doznała takiego doświadczenia, miałabym złud-, złudzenia, że niektórzy są moimi przyjaciółmi.
Trudno było znaleźć pracę?
Rzeczywiście jest to pewien, pewien problem, dlatego że politycy, którzy przestają funkcjonować w polityce, czy też samorządowcy, którzy wiele lat funkcjonują na, na wysokich funkcjach, mają taką etykietkę przyczepioną i później jest pewien strach, żeby polityka czy samorządowca odpowiednio wcześniej sytuowanego, żeby zatrudnić w jakiejś firmie, dlatego, dlatego że odbiór jest taki, że to musiałoby się kojarzyć właśnie z, z jakimiś znajomościami. Ja uważam, że zarówno...
Myśli pani, że partie polityczne mają z tym problem? No bo w firmach prywatnych y, zgoda, ale jeżeli chodzi o partie polityczne?
Ja nie, w, w, i w firmach, i w partiach politycznych, wszędzie, już, już wszędzie właściwie jest, jest ten problem, a um, dlatego, że taki odbiór społeczny został przez lata um, pokazywany, prawda? Może rzeczywiście było za dużo nepotyzmu, może rzeczywiście było za dużo sytuacji, które nie były zgodne pra- z prawem, które były nadużyciami. Jednak, jednak zarówno każdy polityk, jak i samorządowiec, który już, który już tam nie funkcjonuje, uważam, że ma prawo ubiegać się o stanowiska w administracji publicznej, że ma prawo zgodnie z kompetencjami również ubiegać się o wszystkie stanowiska i że etykietka partyjna nie powinna być absolutnie rzeczą, która dyskryminuje, bo, bo to jest pewien rodzaj właśnie takiej dyskryminacji, która no, nie jest przyjemna, jeśli się jej doświadczy.
Tutaj przykładem może być były wojewoda dolnośląski, pan Grzelczyk, wojewoda z ramienia PiSu, który po tym jak przestał być wojewodą, jeszcze miał przygodę w, w Instytucie Pamięci Narodowej, ale teraz jest gdzieś na, na jakimś bocznym torze, jeżeli chodzi o politykę.
Ja myślę, że jeszcze poprzedni wojewoda, pan Witold Krochmal, też miał te, też pewne perypetie tam były i to, jeśli się obserwuje właśnie historię życia i kariery ludzi, którzy pełnią wysokie funkcje samorządowe, czy, czy tak jak mówię polityczne, okazuje się, że ich potencjał często jest później niewykorzystywany. Uważam, że z dużą szkodą dla, dla społeczeństwa, bo jednak ci ludzie mają duże doświadczenie zarówno zawodowe, jak i polityczne, jak i samorządowe. Każde, które, no, które ktoś inny musi nabywać, więc, więc to są osoby, które mogą być wykorzystywane dla dobra publicznego.
Ale pani nie miała problemu z pracą, została pani doradcą wojewody dolnośląskiego. Można by powiedzieć trochę z przekąsem, że partia nie dała zginąć.
Otrzymałam tą propozycję pół roku po, po wyborach, więc, więc sześć miesięcy minęło, zanim taką propozycję otrzymałam, aczkolwiek wydaje mi się, że no, była tam pewna reorganizacja i też widocznie zapotrzebowanie na doradców do spraw infrastruktury, bowiem każdy wojewoda zgodnie z ustawą o wojewodzie i administracji <clears throat> publicznej może zatrudniać pełnomocników, może zatrudniać zespoły doradców czy też doradców. No i obecny wojewoda, podobnie jak każdy inny w innym województwie, takich doradców ma.
Później o pani stało się głośno za sprawą tego, że miała pani zostać wojewódzkim inspektorem transportu drogowego. I tutaj podniosła się właśnie fala krytyki, dlaczego pani, architekt z wykształcenia, szefem inspekcji?
Rzeczywiście ta fala, fala krytyki była, uważam, zupełnie nieuzasadniona, dlatego że zgodnie z ustawą spełniam wszystkie kryteria, które taki, aby być rekomendowaną na objęcie funkcji inspektora transportu drogowego, czy też zapewne funkcji kilku innych inspektorów. Chciałam również powiedzieć, że wojewoda zarządza i sprawuje jurysdykcję nad administracją zespoloną, czyli między innymi właśnie nad inspektorami do spraw różnych, chociażby właśnie ochrony środowiska, nadzoru budowlanego, transportu ruchu drogowego. I wojewoda powołuje i odwołuje tych inspektorów po uzyskaniu opinii głównego inspektora z danej branży. Także jest to absolutnie w jurysdykcji wojewody. Jeśli osoba spełnia warunki określone w ustawie, to nie widzę przeszkód, czy to jest były polityk, czy to jest też ktoś, kto, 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 kto pełni jakąś inną funkcję, aby był rekomendowany właśnie do, do pełnienia, do piastowania tej funkcji.
Czyli ta legitymacja partyjna czasami pomaga.
No jak widać,
Bo gdyby nie była pani w Platformie, myśli pani, że byłaby pani doradcą wojewody i, i zaoferowano by pani takie stanowisko, jeżeli chodzi o Inspekcję Transportu Drogowego?
jeśli chodzi o, o to stanowisko, to jak pan wie dokładnie, ono się nie zrealizowało, to była tylko to była rekomendacja, a w związku z reorganizacją całej struktury Inspektoratu Transportu Ruchu Drogowego jest prawdopodobne, że zostanie to wyjęte spod właśnie władzy wojewody, dlatego też główny inspektor nie zaopiniował jeszcze w tej chwili ani pozytywnie, ani negatywnie tego, tej propozycji.
Ale są też takie głosy, przepraszam, że to się wtedy zbiegło z aferą taśmową tak zwaną, z P S L-em.
Mhm.
I tutaj Platforma nie mogła sobie pozwolić na to, żeby właśnie jakby wrzucić kamyczek do swojego ogródka i mieć taki przykład właśnie, gdzie, gdzie te no, koneksje partyjne, członkostwo partyjne spowodowało objęcie danego stanowiska.
Ja, ja myślę, powiem tak, ponieważ to mi zaproponowano, ja nie wyszukiwałam specjalnie akurat, że, że takie stanowisko jest wolne, chciałabym tam skorzystać z tego. Dostałam propozycję, przyjęłam ją, została wysłana, wysłano odpowiednie dokumenty do zaopiniowania. W międzyczasie dowiedzieliśmy się, że jest projekt w Sejmie, który, który likwiduje wojewódzkie inspektoraty i będą tylko delegatury terenowe, które będą obejmowały mniej więcej dwa województwa, a więc i tak będzie musiała być reorganizacja, jeśli chodzi o pracowników, bowiem w tej chwili było szesnastu wojewódzkich inspektorów, będzie ośmiu naczelników delegatur. Dlatego wydaje mi się, że tutaj czasem są takie na wyrost być może opinia akurat, no pewnie, że, oczywiście, że to się zbiegło z, z, akurat z tymi aferami taśmowymi, ta moja propozycja nominacji. Jednak czy, czy to miało wpływ, to w tej chwili trudno ocenić, szczególnie w aspekcie tej nowej ustawy, która jest, zaraz będzie procedowana w Sejmie.
Czy przy najbliższych wyborach parlamentarnych zobaczymy Aldonę Młyńczak na, na listach?
No mam taką nadzieję. Nie, nie wycofuję się z polityki. To jest jednak pasja, która wciąga.
Od czego to zależy?
No zależy, zależy zapewne od tego, jak będę postrzegana w partii, które, które miejsce na tej, na liście otrzymam, bo, bo jednak jest, jest to dosyć, dosyć ważna sprawa.
Dziękuję bardzo za przyjście do studia, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.